Sedewakantyzm to teologiczne stanowisko tradycyjnych katolików, którzy z całą pewnością wierzą w papiestwo, wierzą w nieomylność papieską, wierzą w prymat biskupa Rzymu, jednak nie uznają Franciszka za prawowitego następcę świętego Piotra.
Sedevacantism is the theological position of those traditional Catholics who most certainly believe in the papacy. They believe in papal infallibility, they believe in the primacy of the Roman pontiff. Yet they do not recognize Francis as a legitimate successor of Peter in the primacy. In other words, they do not recognize Francis as the Pope.
Innymi słowy, nie uznają Franciszka za prawdziwego papieża.
The word sedevacantism is a compound of two Latin words, which together mean the chair is vacant.
Słowo sedewakantyzm pochodzi z dwóch łacińskich słów, które razem oznaczają, że tron jest pusty.
Sede vacante, chair vacante.
Sede, vacante. Sede oznacza tron, vacante oznacza pusty.
Now, despite the various arguments raised against this position, that it is based on a false interpretation that the Pope cannot go wrong, or that it is just an emotional reaction to the problems in the Church, Sedevacantist position is founded on the Catholic doctrines of the infallibility and the indefectibility of the Church, and on the theological opinion of the great doctor of the Church, Saint Robert Bellarmine.
Pomimo różnych argumentów przeciwko tej pozycji, które sugerują, że jest ona oparta na fałszywym założeniu, że papież nie może popełniać błędów, lub że jest to emocjonalna reakcja na problemy w Kościele, stanowisko sedewakantystów opiera się na katolickich doktrynach o nieomylności i niezniszczalności Kościoła oraz na teologicznym stanowisku wielkiego doktora Kościoła, świętego Roberta Bellarmina.
As an introduction to this video, let the traditional Catholic first ask himself, why are you a traditional Catholic?
Jako wstęp do tego wideo, niech tradycyjny katolik zapyta sam siebie, dlaczego właściwie jest tradycyjnym katolikiem?
Why do you not attend the Novus Ordo Mass, Vatican II Mass?
Dlaczego nie uczestniczy w mszy Novus Ordo, mszy według Soboru Watykańskiego II?
Why do you reject the teachings of the Second Vatican Council, religious liberty or ecumenism, for example, the teachings in Nostra Aetate?
Dlaczego odrzuca nauki Soboru Watykańskiego II na temat wolności religijnej, ekumenizmu, na przykład nauki zawarte w Nostra Aetate?
Why do you reject the new Code of Canon Law from 1983, in which it is permitted under certain circumstances for schismatics and heretics, without an abjuration of error, without a profession of the Catholic faith, to be administered by a Catholic priest the sacraments of penance and absolution and Holy Eucharist, more specifically Holy Eucharist.
Dlaczego odrzuca nowy kodeks prawa kanonicznego z 1983 roku, który w pewnych okolicznościach pozwala schizmatykom i heretykom, bez wyrzeczenia się błędów i bez wyznania wiary katolickiej, otrzymać od katolickiego kapłana sakramenty pokuty, namaszczenia chorych i Eucharystii, szczególnie Eucharystii.
If the traditional Catholic answers the first question correctly, he will say, well, I don't go to the new Mass because it is a danger to my faith.
Jeśli tradycyjny katolik odpowie poprawnie na pierwsze pytanie, powie, nie uczestniczę w nowej mszy, ponieważ jest ona zagrożeniem dla mojej wiary.
Because of the radical changes that were made to the offertory and to the consecration, it is questionable whether the transubstantiation even takes place, and it is also certain that the sacrifice is not being completed.
Ze względu na radykalne zmiany, które wprowadzono w ofiarowaniu i konsekracji, jest wątpliwe, czy w ogóle ma miejsce przeistoczenie, a także jest pewne, że ofiara nie zostaje dokonana.
In answer to the second question, why do you reject the teachings of Vatican II?
W odpowiedzi na drugie pytanie, dlaczego odrzucasz nauki Soboru Watykańskiego II?
The traditional Catholic would properly state that the Vatican II decrees on religious liberty and ecumenism have been condemned by the previous popes, in particular by Pope Pius IX in the Syllabus of Errors.
Tradycyjny katolik słusznie stwierdzi, że dekrety Soboru Watykańskiego II na temat wolności religijnej i ekumenizmu zostały potępione przez wcześniejszych papieży, szczególnie przez papieża Piusa IX w sylabusie błędów.
And lastly, to the third question, why do you reject the new Code of Canon Law?
I wreszcie, trzecie pytanie.
The traditional Catholic will surely answer, such a law in the new code, one that allows for Protestants to receive communion without an abjuration of error,
Dlaczego odrzucasz nowy kodeks prawa kanonicznego? Tradycyjny katolik z pewnością odpowie. Taki przepis w nowym kodeksie, który pozwala protestantom na przyjmowanie komunii bez wyrzeczenia się błędów, nigdy nie może być uznany za prawdziwe i wiążące prawo, ponieważ sakrament byłby udzielany heretykom i schizmatykom w sposób świętokradczy.
can never be considered as true and binding legislation, since the sacrament would be sacrilegiously administered to heretics and schismatics. How appropriate the late Archbishop Marcel Lefebvre, on the occasion of his suspension a divinis by Paul VI, wrote this following reflection on June 29, 1976.
Jak trafnie napisał zmarły arcybiskup Marcel Lefebvre przy okazji swojej suspensy a divinis nałożonej przez Pawła VI w dniu 29 czerwca 1976 roku.
He said, that conciliar church is a schismatic church because it breaks with the Catholic Church that has always been.
Kościół posoborowy jest kościołem schizmatyckim, ponieważ zrywa z kościołem katolickim, który trwał zawsze. Ma swoje nowe dogmaty, nowe kapłaństwo, nowe instytucje, swój nowy kult, które zostały już potępione przez Kościół w wielu dokumentach oficjalnych i ostatecznych.
It has its new dogmas, its new priesthood, its new institutions, its new worship, already condemned by the Church in many a document, official and definitive.
This conciliar church, he continued, is schismatic because it has taken as a basis for its pleading principles opposed to those of the Catholic Church, such as the new concept of the Mass expressed in numbers 5 of the preface to the decree Missale Romanum, and 7 of its first which gives the assembly a priestly role that it cannot exercise, such likewise as the natural, which is to say divine right of every person and of every group of persons to religious freedom.
Ten Kościół posoborowy, kontynuował, jest schizmatycki, ponieważ opiera się na zasadach, które są sprzeczne z zasadami Kościoła katolickiego, takich jak nowa koncepcja mszy wyrażona w numerach 5 i 7 wstępu do dekretu Missale Romanum, które przypisują zgromadzeniu rolę kapłańską, której nie może pełnić. Podobnie przypisuje prawo naturalne, czyli boskie, każdej osoby i każdej grupy do wolności religijnej.
This right to religious freedom, he said, is blasphemous, for it attributes to God purposes that destroy His majesty, His glory, His kingship.
To prawo do wolności religijnej jest bluźnierstwem, ponieważ przypisuje Bogu idee, które niszczą Jego majestat, Jego chwałę, Jego królewskość.
This right implies freedom of conscience, freedom of thought, and all the Masonic freedoms.
To prawo zakłada wolność sumienia, wolność myśli i wszystkie masońskie wolności.
The church that affirms such errors, Bishop Lefebvre said, is at once schismatic and heretical.
Kościół, który głosi takie błędy, powiedział biskup Lefebvre, jest jednocześnie schizmatycki i heretycki.
This conciliar church is therefore not Catholic.
Ten Kościół posoborowy nie jest więc katolicki.
To whatever extent Pope, bishops, priests, or faithful adhere to this new church, they separate themselves from the Catholic Church.
W jakim stopniu papież, biskupi, kapłani czy wierni przystali do tego nowego kościoła, w takim stopniu oddzielają się od Kościoła katolickiego.
Let the traditional Catholic, especially the members of the Society of St.
Niech tradycyjny katolik, zwłaszcza członkowie Bractwa Świętego Piusa X, zapytają samych siebie, w jakim stopniu papież, biskupi, kapłani i świeccy przystali do tego nowego kościoła.
Pius X, ask themselves, to what extent have the Pope, bishops, priests, and laity adhered to this new church? Which would, as Archbishop Lefebvre reflected, separate themselves from the Catholic Church.
Czy jak zauważył biskup Lefebvre, nie oddzielili się tym samym od Kościoła katolickiego?
Francis completely adheres to the conciliar church.
Franciszek całkowicie przystaje do Kościoła posoborowego.
He enforces the Novus Ordo Mass, the false teachings of Vatican II.
Popiera mszę Novus Ordo, fałszywe nauki Soboru Watykańskiego II.
With John Paul II, he continues to uphold the new Code of Canon Law from 1983.
Za Janem Pawłem II uznaje nowy kodeks prawa kanonicznego z 1983 roku.
He has boldly practiced false ecumenism, heretical religious indifferentism in Assisi, the very Vatican itself, many a time.
Otwarcie praktykuje fałszywy ekumenizm, heretycki indyferentyzm religijny w Asyżu, a nawet w samym Watykanie, wielokrotnie.
As unpleasant as this subject may be, traditional Catholics are confronted by the terrible and burning question.
Pomimo tego, jak nieprzyjemny może być ten temat, tradycyjni katolicy stają wobec strasznego i palącego pytania.
Is the conciliar Church the Catholic Church?
Czy Kościół posoborowy jest Kościołem katolickim?
Is Francis, as the head of the conciliar Church, a true pope?
Czy Franciszek, jako głowa Kościoła posoborowego, jest prawdziwym papieżem?
Sedevacantists would answer, without hesitation, unequivocally, no.
Sedewakantyści odpowiedzieliby bez wahania, jednoznacznie, nie.
To believe otherwise, to answer yes to the above questions, would be to imply that the Catholic Church has failed in its purpose, that the Church of Christ is not infallible, is not indefectible, that the Pope is not the rock upon which Christ founded his church, that the promise of Christ to be with his church all days, even to the consummation of the world, and that the special assistance of the Holy Ghost have failed the church.
Wierzenie inaczej, odpowiedź tak na powyższe pytania, oznaczałaby, że Kościół Chrystusa nie jest nieomylny, nie jest niezniszczalny, że papież nie jest skałą, na której Chrystus zbudował swój Kościół. Że obietnica Chrystusa, że będzie z Kościołem przez wszystkie dni aż do skończenia świata, oraz specjalna pomoc Ducha Świętego zawiodły Kościół.
Conclusions which no traditional Catholic, no Catholic period, could ever maintain.
Wnioski, których żaden tradycyjny katolik, żaden katolik w ogóle, nigdy nie mógłby utrzymywać.
Consider the following quote from the Vatican Council, the only one, from 1873.
Rozważmy następujący cytat z Soboru Watykańskiego, Soboru Watykańskiego I, Z 1870 roku.
For the fathers of the Fourth Council of Constantinople, following closely in the footsteps of their predecessors, made this solemn profession.
Ojcowie IV Soboru Konstantynopolitańskiego, wiernie idąc śladami swoich poprzedników, złożyli następujące uroczyste wyznanie.
The first condition of salvation is to keep the norm of true faith, for it is impossible that the words of our Lord Jesus Christ, who said, Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, will not be done.
Pierwszym warunkiem zbawienia jest zachowanie normy prawdziwej wiary. Albowiem nie jest możliwe, aby słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, który powiedział: Ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję mój kościół, nie zostały spełnione.
And their truth has been proved by the course of history, for in the Apostolic See, the Catholic religion has always been kept unsullied, and its teaching kept holy.
A ich prawdziwość została dowiedziona przez bieg historii. Albowiem na stolicy apostolskiej religia katolicka zawsze była zachowana w nieskazitelności, a jej nauczanie święte.
For they fully realized that this See of St. Peter always remains untainted by any error.
Albowiem w pełni zdawali sobie sprawę, że stolica świętego Piotra zawsze pozostaje nietknięta przez jakikolwiek błąd, zgodnie z boską obietnicą naszego Pana i Zbawiciela daną księciu jego uczniów.
According to the divine promise of our Lord and Savior, made to the Prince of his disciples, I have prayed for thee, that thy faith may not fail.
Modliłem się za ciebie, aby twoja wiara nie ustała.
And do thou, when once thou hast turned again, strengthen thy brethren.
A ty, gdy się nawrócisz, umacniaj swoich braci.
Pope Leo XIII, in his encyclical Satis Cognitum, taught that the teaching authority of the Church can never be in error.
Papież Leon XIII w swojej encyklice Satis Cognitum nauczał, że nauczający autorytet Kościoła nigdy nie może popaść w błąd.
He said, if the living magisterium could in any way be false, an evident contradiction follows, for then God himself would be the author of error.
Powiedział: jeśli żyjące magisterium mogłoby w jakikolwiek sposób być fałszywe, wynika z tego oczywista sprzeczność. Albowiem wtedy sam Bóg byłby autorem błędu.
How then, dear friend, how can a traditional Catholic, on one hand, reject the new Mass, heretical teachings of Vatican Council II, the new Code of Canon Law, and on the other hand continue to recognize as Pope the very one who officially promulgates and enforces these errors?
Jak więc, drogi przyjacielu, jak tradycyjny katolik może z jednej strony odrzucać nową mszę, heretyckie nauki Soboru Watykańskiego II, nowy kodeks prawa kanonicznego, a z drugiej strony nadal uznawać za papieża tego, który oficjalnie promulguje i narzuca te błędy?
To consider yet another question.
Rozważmy jeszcze jedno pytanie.
Is the faith and government of the traditional Catholic the same with Francis and the Conciliar Church?
Czy wiara i dyscyplina tradycyjnego katolika są takie same jak wiara i rządy Franciszka oraz Kościoła posoborowego?
Do traditional Catholics believe the same doctrines as Francis believes, with the Conciliar Church, with the new Mass, with false ecumenism, with religious liberty, with freedom of conscience, now also with the immorality of the LGBT and all the blessings of same-sex couples?
Czy tradycyjni katolicy wierzą w te same doktryny co Franciszek, z Kościołem posoborowym, z nową mszą, z fałszywym ekumenizmem, z wolnością religijną, z wolnością sumienia, a teraz także z niemoralnością LGBT i błogosławieństwem par jednopłciowych?
Are traditional Catholics subject to the local hierarchy, ultimately to Rome?
Czy tradycyjni katolicy są podporządkowani lokalnej hierarchii, ostatecznie Rzymowi?
Do traditional Catholics obey the decrees of this Conciliar Church?
Czy tradycyjni katolicy są posłuszni dekretom tego Kościoła posoborowego?
Pope Pius XII in his encyclical Mystical Body of Christ it follows that those who are divided in faith and government cannot be living in one body such as this, cannot be living the life of the one divine Spirit.
Papież Pius XII w swojej encyklice Mistyczne Ciało Chrystusa naucza. Wynika z tego, że ci, którzy są podzieleni w wierze i rządach, nie mogą żyć w jednym ciele i nie mogą żyć życiem jednego boskiego ducha.
Are traditional Catholics then united or divided in faith and government with the Conciliar Church?
Czy więc tradycyjni katolicy są zjednoczeni czy podzieleni w wierze i rządach z Kościołem posoborowym?
You know the answer.
Znacie odpowiedź.
The Sedevacantist honestly recognizes that his faith is actually not the same as the faith of Francis, as the faith of the Conciliar Church.
Sedewakantysta uczciwie przyznaje, że jego wiara nie jest taka sama jak wiara Franciszka czy wiara Kościoła posoborowego.
He recognizes that he is actually not subject, not obedient to Francis.
Przyznaje, że faktycznie nie jest podporządkowany, nie jest posłuszny Franciszkowi.
He cannot be. As a traditional Catholic, the Sedevacantist, a person that holds that the Holy See is vacant, as is, simply believes and professes all the teachings of the Catholic Church.
Nie może być. Jako tradycyjny katolik, sedewakantysta, osoba, która uważa, że stolica apostolska jest pusta, po prostu wierzy i wyznaje wszystkie nauki Kościoła katolickiego.
And this profession of the true faith includes the rejection of the false teachings of Vatican II, all already condemned, Bishop Lefebvre said, all already condemned by the Church in many a document, official And definitive.
A to wyznanie prawdziwej wiary obejmuje odrzucenie fałszywych nauk Soboru Watykańskiego II, które już zostały potępione przez Kościół w wielu dokumentach oficjalnych i ostatecznych.
During the first prayer of the canon of the traditional Mass, which begins with the priest in normal times recites these words, Una Papa Nostro.
Podczas pierwszej modlitwy kanonu mszy tradycyjnej, która zaczyna się od Te igitur, kapłan w normalnych czasach recytuje te słowa. Una cum Papa Nostro, w tym przypadku Francisco.
What significance does this short phrase convey?
Jakie znaczenie niesie to krótkie wyrażenie? Una cum, w jedności z.
It means one in faith, one in government, one in the Mass, one in the United, that is the significance.
Oznacza jedność w wierze, jedność w rządach, jedność we mszy, jedność w sakramentach. Zjednoczenie.
Can a traditional priest honestly recite in the canon of the Mass that he is una cum Francisco, una cum John Paul II, una cum Benedict XVI, una cum in the faith, una cum in the church, una cum in the discipline, una cum in the liturgy, in conciliar teachings, in government, in the official new Mass, in the sacraments?
Takie jest znaczenie tego terminu. Czy tradycyjny kapłan uczciwie recytuje w kanonie mszy, że jest una cum Francisco, una cum z Janem Pawłem II, una cum z Benedyktem XVI, una cum w wierze, una cum w Kościele, una cum w dyscyplinie, una cum w liturgii, w naukach posoborowych, w rządach, w nowej mszy, w sakramentach.
Is he una cum?
Czy on jest prawdziwie una cum? Odpowiedź brzmi nie.
The answer is no. One last consideration of sedevacantism is the manner in which all these things have come to pass.
Jeszcze jedno rozważanie na temat sedewakantyzmu. To sposób, w jaki wszystkie te rzeczy się wydarzyły. Kiedy to się wydarzyło?
When did they take place?
Jak się wydarzyło?
How did they take place?
To obszar, w którym sami sedewakantyści różnią się między sobą.
This is an area in which the sedevacantists themselves Some hold that the papal elections were invalid based on the bull of Pope Paul IV from 1559.
Niektórzy twierdzą, że konklawe były nieważne na podstawie bulli Pawła IV z 1559 roku.
This bull is called Cum ex Apostolatus.
Ta bulla nosi nazwę Cum ex Apostolatus i mówi: jeśli kiedykolwiek okaże się, że rzymski papież odszedł od wiary katolickiej lub popadł w jakąś herezję przed wyborem na papieża, to objęcie urzędu, dokonane nawet za zgodą wszystkich kardynałów, jest nieważne, niebyłe i bezskuteczne.
If ever at any time it appears that the Roman pontiff has deviated from the Catholic faith or fallen into some heresy before assuming the papacy, the assumption, done even with the unanimous consent of all the cardinals, stands null, invalid, and void. Nor can it be said to become valid, be held in any way legitimate, or be thought to give to such ones any power of administering either spiritual or temporal matters.
Nie można powiedzieć, że staje się ważne, ani uważać je w jakikolwiek sposób za prawowite, ani uznawać, że daje takiej osobie jakąkolwiek władzę rządzenia, duchową czy doczesną.
But everything said, done, and administered by them lacks all force, confers absolutely no authority or right.
Ale wszystko, co zostało przez takiego człowieka powiedziane, uczynione lub zarządzone, pozbawione jest całkowicie mocy i nie daje żadnej władzy ani autorytetu.
And yet such ones by that very fact,
A taka osoba przez sam ten fakt, eo ipso, i bez potrzeby jakiejkolwiek deklaracji, zostaje pozbawiona wszelkiej godności, honoru, tytułu, władzy, urzędu i mocy.
and without any declaration required, be deprived of all dignity, place, honor, authority, office, and power. Some sedevacantists quote the Code of Canon Law, 1917, in Canon 188, number 4.
Niektórzy sedewakantyści cytują Kodeks Prawa Kanonicznego z 1917 roku, kanon 188, punkt 4.
All offices shall be vacant ipso facto. That means without a declaration required, by tacit resignation if, we mentioned, there is a public defection from the Catholic Church.
Wszystkie urzędy stają się puste ipso facto, to znaczy bez potrzeby jakiejkolwiek deklaracji, przez milczące uznanie, w przypadku publicznego odstępstwa od wiary katolickiej.
Other sedevacantists hold the opinion of St.
Inni sedewakantyści podzielają opinię świętego Roberta Bellarmina w De Romano Pontifice, rozdział 30, gdzie mówi: piąta opinia dotycząca heretyckiego papieża jest więc prawdziwa.
Robert Bellarmine in chapter 30. The fifth opinion regarding a heretical pope, therefore, is true. A pope who is a manifest heretic, by that fact, ceases to be pope and head of the church, just as he by that fact ceases to be a Christian and a member of the body.
Papież, który jest jawnym heretykiem, przez ten fakt, per se, przestaje być papieżem i głową, tak jak przestaje być chrześcijaninem i członkiem Kościoła.
This, St. Robert Bellarmine says, is the judgment of all the early fathers that manifest heretics immediately lose
Święty Robert Bellarmin mówi, że jest to sąd wszystkich ojców Kościoła, którzy nauczają, że jawni heretycy natychmiast tracą wszelką jurysdykcję.
Pope Innocent III, as quoted by the theologian Billot in Tractate Ecclesia Christi, faith is necessary for me to such an extent that having God as my only judge in other sins, I could, however, be judged by the church for sins I might commit in matters of faith.
Papież Innocenty III, cytowany przez teologa Billota w swoim traktacie Ecclesia Christi, mówi: wiara jest dla mnie tak niezbędna, że mając Boga jako jedynego sędziego w innych grzechach, mógłbym jednak być sądzony przez Kościół za grzechy, które mogę popełnić w sprawach wiary.
There are many opinions, but suffice it to say, The issue of the Pope is a difficult one, yes, an unpleasant one, yes, a frightful one, yes.
Istnieje wiele opinii, ale wystarczy powiedzieć, że kwestia papieża jest trudna, jest nieprzyjemna, jest wstrząsająca. Tak, a jednak jest konieczna i jest ważnym zagadnieniem, którego nie można unikać.
Yet it is necessary, and it is an important issue which cannot be avoided. In conclusion, it not be said that the sedevacantist rejects the papacy, the primacy, or the Catholic Church.
Na zakończenie niech nikt nie mówi, że sedewakantysta odrzuca papiestwo, prymat czy Kościół katolicki.
On the contrary, it is because of his belief in the papacy, because of the belief in the primacy, because of his belief in infallibility and in the indefectibility of the Catholic Church that he rejects Francis and his conciliar church.
Przeciwnie, to z powodu jego wiary w papiestwo, z powodu wiary w prymat, z powodu wiary w nieomylność i niezmienność Kościoła katolickiego, odrzuca on Franciszka i jego Kościół posoborowy.
For the sedevacantist, the person that holds that the papacy is vacant at this time, the Catholic Church cannot fail and has not failed.
Dla sedewakantysty, osoby, która uważa, że stolica apostolska jest obecnie pusta, Kościół katolicki nie może zawieść i nie zawiódł.
The great apostasy predicted by St.
Wielka apostazja przepowiedziana przez świętego Pawła w jego liście do Tesaloniczan spełniła się.
Paul in his epistle to the Thessalonians has taken place. He says, "Let no one deceive you in any way, for the day of the Lord will not come unless the apostasy comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition, who opposes and is exalted above all that is called God, or that is worshipped, so that he sits in the temple of God and gives himself out as if he were God.
Święty Paweł mówi: niech nikt was w żaden sposób nie zwodzi, ponieważ dzień pański nie nadejdzie, dopóki najpierw nie przyjdzie odstępstwo, a człowiek grzechu nie zostanie objawiony. Syn zatracenia, który sprzeciwia się i wywyższa ponad wszystko, co jest Bogiem lub przedmiotem czci, także zasiądzie w świątyni Boga i przedstawi się jako Bóg.
And now you know what restrains him, that he may be revealed in his proper time.
A teraz wiecie, co go powstrzymuje, aby się objawił we właściwym czasie.
For the mystery of iniquity is already at work, provided only that he who is at present restraining it does not restrain until he is gotten out of the way.
Bo tajemnica nieprawości już działa, tylko ten, który ją obecnie powstrzymuje, będzie to robił, dopóki nie zostanie usunięty, a wtedy objawi się niegodziwiec.
And then the wicked one will be revealed. Who is this one who is at present restraining it until he is gotten out of the way?
Kim jest ten, który obecnie ją powstrzymuje, dopóki nie zostanie usunięty? Być może Leon XIII miał odpowiedź w swoim Motu Proprio z 25 września 1888 roku, kiedy napisał w swojej inwokacji do świętego Michała: ci najpodstępniejsi wrogowie napełnili i upili goryczą Kościół, oblubienicę niepokalanego baranka, i położyli bezbożne ręce na jej najświętszym dziedzictwie.
Perhaps Leo XIII has the answer in his motu proprio of September 25, 1888, when he wrote in his invocation to St. Michael, "These most crafty enemies have filled and inebriated with gall and bitterness the Church, the spouse of the Immaculate Lamb, and have laid impious hands on her most sacred possessions. In the holy place itself, where has been set up the seat of the Most Holy Peter and the chair of truth for the light of the world, they have raised the throne of their abominable impiety with the iniquitous design that when the pastor has been struck, the sheep may be scattered."
W samym świętym miejscu, gdzie została ustanowiona stolica Najświętszego Piotra i stolica prawdy dla światła świata, wznieśli tron swojej ohydnej bezbożności, z niegodziwym zamiarem, że gdy pasterz zostanie uderzony, owce się rozproszą.
If you are then,
Jeśli więc jesteś tradycyjnym katolikiem, jeśli odrzucasz Sobór Watykański II, jeśli odrzucasz nową mszę, jeśli odrzucasz dyscyplinę nowego Kościoła posoborowego, przemyśl te słowa.
if you reject Vatican II, if you reject the new Mass, if you reject the disciplines of the new conciliar church, give these words thought. As a traditional Catholic, you must believe that the Pope cannot teach error to the whole of the Church, and that the Church cannot teach error.
Jako tradycyjny katolik musisz wierzyć, że papież nie może narzucać błędu całemu Kościołowi, Kościół nie może nauczać błędu.
It cannot defect the faith and the morals in its discipline.
Nie może zbłądzić w wierze, moralności, ani w swojej dyscyplinie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Amen.
Amen.